O, kuna! <laughs> W poprzednim odcinku staliśmy się dumnymi posiadaczami Gruza, czyli Nissana Micry MK11 z 1999 roku. Pomysł jest taki, aby przerobić tego malucha na terenówkę i wystartować w rajdzie, a jak dobrze pójdzie, to może nawet i kilku. Zgodnie z naszym planem działania punkt drugi przewidywał wizytę u mechanika. Tak więc w dzisiejszym odcinku udamy się do Łukasza, którego możecie znać z kanału Garaż Poland. Przeprowadzimy wstępną weryfikację i przegadamy patenty, które chcemy wprowadzić do Micry, no i przekonamy się, czy była ona warta ceny nowego akumulatora i połówki średniego whiskacza. Słuchajcie, za chwilę zobaczymy, jak wygląda spód naszej Micry.
Coś tam chrupie!
To twój podnośnik na pewno. No i co?
Powiem tak.
To jest dla mnie potrzebne, to możemy...
To jest, o, i to mi się podoba.
O! I teraz widać.
Masz tutaj rozdartą gumę uszkodzoną. To jest guma, to jest poduszka, słuchaj, silnika skrzyni biegów w zasadzie.
Ale to jest, co to jest? Silnika. Dlatego jak zmieniamy biegi, to on tak puka, pamiętasz?
Tak, tak. Ten pas to bym wymienił, może żeby nie iść w koszty, to bym coś tu przyspawał, takiego, wiesz, dosyć sztywnego, bo jak coś walniesz, no tak, bo jak coś walniesz, to już jest koniec, nie pojedziecie dalej.
Wiesz co, ja myślałem o takim ceowniku i ceownik tutaj wspawać, to nie? No dobra, tylko tak rozumiem, że tu go odkręcam, co nie? A dalej tu.
O, tu też masz pękniętą poduchę całą.
No dlatego tak puka, to nie?
Tak, możesz to odkręcić, ale ja to zawsze i tak zabezpieczam jeszcze podnośnikiem, więc nie wiem, jaki masz sprzęt w warsztacie, ale musisz uważać, żeby ci na głowę nie spadło. Zobacz, jak wygląda ta tuleja!
Ale co, żeby mi nie spadło?
Ja pierdzielę!
Tu nie ma tulei. <laughs>
Ona jest zniszczona całkowicie, instalacja przegryziona przez kuny. No pięknie, zobaczymy w ogóle półosie, czy mają luz. Nie, nie, nie mają. No.
Ale ta ma mniejsze, ta by jeszcze była, to nie?
Ta ma mniejszy. Ta ma mniejszy, ale ona ma wzdłużny, wiesz? I nie puka wam jak jedziecie? Bo trochę za duży ten wzdłużny.
Nie.
O, nie tylko wzdłużny, zobacz, ona cała lata, widzisz?
Góra dół, no. Mhm.
Patrz, cała półoś lata, w ogóle trochę kruche te półosie na takie zawody.
Ja się wiesz czego boję, że jak my tam wsadzimy tą większy balon, to żeby nie poukręcać tych półosi, co nie?
Może tak być. Tarcze masz do wymiany, tarcze klocki, w ogóle klocka to nawet nie widzę od wewnętrznej strony. Masz samą blaszkę. Zgniłą podłogę. Tutaj masz zgniłą podłogę. Zobaczcie, jaka piękna dziura. Wcale nie zdziwię się, jak jakaś kuna tam mieszka. Musicie uważać. No i tył też masz zardzewiały. Jak chcesz jeszcze pojeździć na tym wrak rejsie, no to na pewno musisz go opancerzyć z tyłu. Tak jak powiedziałeś, ściągacie zderzak i wspawacie coś.
Mhm.
Pytanie jeszcze jest takie, czy ty jesteś w stanie do czegoś to dospawać? Bo zobacz, co się dzieje.
Mhm.
Będzie spawał, będzie ci się kruszyło, ten spaw nie będzie mocny.
Do tego, to nie?
Wiesz co? Tak, tylko nie wiem, jak to wygląda. No trzeba by wbić śrubokręt, bo może być tak, że będziesz chciał spawać i wcale nie spawać. To będzie odpadać.
Dobra, gdzie masz jakiś śrubokręt?
No, o, widzisz, patrz co się dzieje.
A no wygina się tylko, ale...
No ale dobra, no to spawasz. To jest w ogóle cienka konstrukcja, cienka blaszka, więc...
Tu jeszcze jest bitumin.
Wiesz co, ja zrobiłbym to inaczej. Ja w ogóle bym to wyciął diaksem tą część i do środka bym włożył...
Wsadził profil i dopiero zaspawał, co nie?
Tak, i ten profil nawet przykręcił, bo masz ładne dziury, ładnie nawiercić, zrobić i przywiercić.
Aha, śrubami, okej.
I zrobić przedłużkę i wtedy robisz sobie taki pancerny, tak jak Witterek.
Mhm. I wtedy możesz już spawać do normalnego mięcha, to nie?
No masz Tak, przewody hamulcowe, słuchaj.
Wiesz co, jeżeli chodzi o hamulce, to jest to istotne, no bo nie chcemy po prostu odpaść przez to, że nam przy pierwszym lepszym zakręcie padną hamulce, to nie?
Przewody hamulcowe i paliwowe. No. Znaczy hamulcowe, powiem ci, to tak wiesz, hamulcowe masz cienkie, grube masz paliwowe, więc widzisz tutaj, no może to ci strzelić po prostu i będzie lać się paliwo. Tutaj na przykład już masz pęknięcie, no ten przewód cały się rozwarstwia. Warto by te przewody od tej strony masz ładne cybanty, wywalasz i dajesz po prostu jakieś przewody. Najlepiej kupić gazówki, żeby nie wchodzić w koszty, kupujesz sobie gazówkę 10 metrów, fi 10 załóżmy i sobie to jakoś tam poskładasz. Przejdziesz dalej, tutaj masz łączenie.
Ten samochód ma gaz!
Tu też masz łączenie, słuchaj, masz łączenie na cybanty, tylko najlepiej mówię, zdjąć to, zmierzyć średnicę przewodu od środka jaka jest, żebyś nie kupił za duży przewód.
A to co to jest? To.
To jest... Nie interesuj się. <laughs>
<laughs> Takie coś.
To jest, słuchaj, od filtra paliwa, z tego co widzę, wilgoć tędy spływa, tak mi się wydaje, czy mi się nie wydaje.
A, bo myślałem, że nie jest podłączone po prostu.
Tak to wygląda, ale wiesz, to jest Nissan.
Tu w razie co się zlewa olej tędy, to nie? I to jest miska.
Tak, tędy zlewa się olej i tego oleju masz za dużo, mówiłeś, tak?
No.
No i masz za dużo oleju, dlatego też może taki wyciek zewsząd być, bo nie dosyć, że cieknie, to znaczy wiesz, wyciek już jest stary, bo to jest wszystko ochlapane.
Bo on cieknie górą, wiesz?
Nie wiem, chcesz to zerwać?
No może już tak.
No to zerwij.
O kuna! <laughs>
Dobra, i teraz jest wyciek, jest świeży wyciek.
O, tu jest też zażygane.
Ten wyciek masz z... Ciężko powiedzieć, trzeba by ten silnik w ogóle wykwasować, umyć, włączyć i zobaczyć skąd, ale leje się z bocznej pokrywy całej. Z tego co widzę, no jest taki dosyć mocno brzygany, chociaż pasek alternatora jest jeszcze ładny. Pasek od sprzętu masz ładny, więc ładowanie do kamery będzie.
Ech.
Widziałem, że jest świetny.
A, to żeśmy my Maciek urwali.
Tak, tutaj macie wieszak urwany, więc...
O, widzisz?
Ale ten wieszak, wiesz co? Ten wie w ogóle, zobacz, uziemienie masz też wyrwane. Ja ten wieszak nie spawał, ty tego nie zaspawasz. Ja bym to zrobił nawet na sztywno jakoś. Spawał drut albo jakiś, kurde, patyk.
No. Wiesz co, może nawet weźmiemy od ciebie jakiś najprostszy drut, bo będziemy tym wracać, żeby to nam nie latało, co nie?
Nie ma problemu.
Bo to tak powinno być, rozumiem, co nie?
Tu zobacz, masz ładną śrubę i tutaj przyspawasz, nawet na sztywno.
No, jakieś takie coś, co nie?
Będziesz miał drgania, ale trudno. No. I tak tym samochodem nie będziecie jeździć po ulicach.
Dobra.
Sprężyny, słuchaj.
No.
Sprężyny, chcesz mi pokazać?
Poczekaj, może właśnie przejdźmy po kolei, bo my go chcemy podnieść.
No.
Powiedz mi, czy w jaki sposób ten samochód bezpiecznie, znaczy inaczej, niebezpiecznie, tanio podnieść, co nie? Zawieszenie. Pomyśleliśmy o wsadzeniu większej gumy po prostu, tak?
Trzeba zobaczyć, jaki on ma prześwit, czy on się zmieści, bo ja...
Ale to wytniemy zderzak.
Albo wytniecie nad kole, no tylko pytanie teraz, czy ty trafisz takie koła tego rozmiaru, bo ja nie wiem jaki masz, ile one śrubowe są, jaki rozmiar, to trzeba by
Na kole to no. Ale nie patrzyliśmy nawet jeszcze.
Nie wiem tego nic,
zobaczyć w programie
Weź zdejmij kołpak.
to nie?
i wtedy możesz tak podnieść, możesz dać większy, to znaczy wiesz, ogólnie na większych kołach on fajnie by wyglądał, jakichś terenowych, no nie? Tylko za takie koła to zapłacisz co najmniej pewnie z 5-6 stówek za 4 sztuki, więc jak ma być tanio, to ja bym koła zostawił, ale wiesz, po jakim wy gruncie będziecie jeździć?
No, no. No to nie. <laughs> No, po takim błocie, hopki góra dół. No raz żeśmy tym pojechali do lasu, co nie?
No.
No to zawiśliśmy na jednej górce. No trzeba by go trochę podnieść, wiesz.
Dlatego wymieńcie te koła.
Bo tak, jeżeli chodzi o ten zderzak, to mówisz, żeby ten pas to całe odkręcić, w ogóle wyrzucić, co nie?
A czy wiesz co, jak ściągniesz zderzak, to będziesz wiedział, co tam jest. Wy w ogóle macie lawetę, żeby zabrać go stąd, to ja bym wam to pościągał szybko.
Wiesz co, nie mamy lawety, nie, nie, nie.
Nie macie. Bo...
Nie zabieraj nam naszej takiej, wiesz, zabawy, co nie?
Środka lokomocji.
Tak.
Słuchaj, gdzie ja bym przyspawał osłonę? No na pewno gdzieś bym ją... O kurde, tu też masz gumę pękniętą. Ten w ogóle silnik lata luzem cały, zobacz. On wisi po prostu na samych metalowych obręczach. Nie, no widać guma pęknięta jest w środku, widzisz?
Ale jak nie urwie nam się?
Nie, urwać wam się nie urwie, bo ona jest urwana, po prostu będzie
Zresztą nie amortyzuje.
Bo już jest urwana.
miał luz. Słuchaj, no osłonę, no trzeba by nad tym się chwilę zastanowić. No na pewno jak tu coś spawasz, to wyrównaj sobie powierzchnię i bezpośrednio jakąś płytę przyspawasz tu, dogniesz ją młotem i przyspawasz jeszcze tu tą płytę.
No. Czyli generalnie wiemy tylko tyle, że jakbyśmy chcieli ten samochód naprawiać, to kompletnie nie ma to racji bytu, więc dla naszego wyścigu jest to idealny egzemplarz, bym powiedział. To tam parę gumek pękło.
Patrz, obserwuj górę.
No widzę, widzę.
Widzisz?
I co z tym można zrobić? Wymienić sam amortyzator, czy... No, nie ma sensu wymiana, to nie?
Ciężko powiedzieć, trzeba zobaczyć skąd jest, gdzie jest luz.
To taki...
Wydaje mi się, że macie luz, słuchaj, na pewno też na drążku kierowniczym.
Zobacz, jaka ładna felga. Jeszcze zabezpieczenie jest.
Nie jest dobrze, panowie, nie jest dobrze.
Co, bez kołpaka mniej tłucze, co nie?
Kołpak trzymał wszystko.
<laughs> Tak.
Dobra, ściągniemy te koło.
Wiesz co, to jest najważniejsze dla nas. Hamulce to jest kwestia bezpieczeństwa.
Hamulce nie są złe, jeżeli chodzi o przewody tutaj idące. Nawet i same gumy, zobacz, masz, nie są potarciałe.
No właśnie widzę, że są nawet spoko, co nie?
Więc są w porządku, ale jeżeli chodzi o klocek, to widzisz, ile go jest? Nie ma go nic.
Który to jest ten klocek? <laughs> Dobra, to jest to i to, co nie?
Ja ci zaraz przebitkę zrobię. Tak, tak. Tutaj masz w środku część, która się zużywa, okładzinę. I ta okładzina jest zużyta.
Ale on hamuje, wiesz?
No i będzie jeszcze hamował, ale może być taka sytuacja. Nie wiem, jaki ma tu zakres pracy tłoczek, ale może być sytuacja, że jak skończy się okładzina do zera, to po prostu tłoczek ci wypadnie. Znaczy wypaść nie wypadnie, ale on się zazwyczaj ukosuje i wtedy cały płyn chłodniczy, hamulcowy wylatuje i naciskasz hamulec i po prostu sobie jedziesz dalej, więc tak, więc może być taka sytuacja.
No. I wpadasz, co nie?
No widać, że tutaj jest kolosalna różnica, prawda? Masz płytkę, której już nie ma. Tutaj też już był strach, bo to jest klocek od strony Od drugiej strony był klocek o mniejszej zawartości tego mięsa. I też był strach, że po prostu może sobie ukosować czasem tłoczek i będzie problem. No tutaj tak było szuranie, klient chciał wymianę klocka i słusznie, dlatego że też go nie ma. Jest malutko.
Dobrze. Czyli klocki wymienimy, bo to jest nasze bezpieczeństwo i to nie podlega dyskusji.
Tak. A włożę wam tego i będzie dobrze.
To czekaj, my sami to <laughs> sami to może złożymy.
No i jest ok.
O, i to jest tak, to nie? I po to są te blaszki, żeby on się zacisnął.
Tak, tak. Tak. On na tych blaszkach pracuje.
No. Dobra, i co? I teraz to jest zacisk, tak?
Tak, i teraz jak nie wejdzie, to pokażę ci metodę, jak go cofnąć. No, może wejdzie.
Ale to... O tak po prostu?
Tak, tylko uważaj, prowadnicę musisz do środka włożyć. Z jednej i z drugiej strony i wtedy... No i teraz śrubeczki.
I co, to jest cała filozofia?
Tak, śrubeczki musisz... Tylko pamiętaj, że przy nowych klockach musisz cofnąć zacisk.
No bo będą szersze klocki, to nie?
Szersze klocki.
To dużo szersze.
<laughs> No troszeczkę będą.
<laughs>
Kuba, będzie dobrze?
Maciuś, no będzie dobrze, co ma nie być dobrze? Wiesz, to jest tak, kwestia hamulcy, nie wiem ile kosztują takie hamulce, takie klocki, 40 zł, 30 zł, 50 zł.
Klocki to raczej do mikro.
Nawet jakby kosztowały stówę, to i miałbym przejechać w tym rajdzie 10 minut, to ja nie chcę, wiesz, stracić, kurczę...
Życia.
No wiesz, to jest podstawa, to nie? Opuszczamy naszą wichurę na dół, zobaczymy jak można może coś pomotać z tym MacPhersonem tutaj, bo to jest najgorszy element, przez który prawdopodobnie możemy przegrać ten cały wyścig. Po prostu jeżeli nam strzeli to koło i je urwiemy, to już jest dla nas koniec. No i zostaje nam jeszcze temat zrobienia chłodnicy, <laughs> klimatyzacji <laughs> i tej klatki. Klatkę mniej więcej wiemy, jak powinna wyglądać, tylko musimy rozkminić, gdzie się możemy wspawać. Tak jak już wiemy, gdzie zrobić zderzaki, osłonę i tak dalej. Czyli to jest to, gdzie lata, co nie? I my mieliśmy tutaj taki pomysł, aby wspawać jakąś poprzeczkę, która by, i tak samo z tyłu, która by nam usztywniła konstrukcję. Wiesz, o co chodzi?
Ale to nie jest w tym problem, wiesz? Problem jest w tym, że on ci cały MacPherson masz wybity. To trzeba by ściągnąć MacPhersona i wymienić poduchy, bo to nie jest kwestia tego, że ty dasz poprzeczkę, to usztywnisz, bo on nadal będzie latał.
No. Większość tych samochodów najczęściej ma zamontowaną chłodnicę w tym miejscu albo robią taką, wiesz, z boku podłużnie. Musimy ją wyjąć, bo jak ktoś nas tu uderzy, to jest koniec, co nie?
Ja bym jej nie wyciągał. To jest w ogóle za duża przeróbka, jakby się wyciągał. Poza tym bieg wody możesz zmienić i wtedy będzie grzał ci się samochód. A to ja bym ją tutaj zostawił. To jest niewielkich rozmiarów chłodnica. Widzisz, jak ona ma. Ja bym ją obudował. I to potężnie. Ja bym przede wszystkim tu dospawał, lamp się pozbył całkowicie.
No, lamp nie będzie, to nie?
Dospawał, wiesz, aż tyle jakiś, nawet taki duży odstęp, taką strefę zgniotu na szyn kolejowych. I masz spokój i spodnie sobie.
Aha. I dodatkowo na przykład zazbroić jeszcze dodatkowo chłodnicę, co nie?
Wiesz, no zrobić tu to, co mówiłeś, a jeszcze jakąś, no nie wiem w sumie.
Mogłeś kupić diesla. Diesla byś tak nie zagrzał jak benzyny.
Mhm.
Diesel by ci dłużej wytrzymał na takich rajdach, dlatego że wiesz, no tutaj szybko może pójść uszczelka pod głowicą. Będziesz miał, nawet jak dostaniesz z jakimś, nie wiem, kamieniem ktoś będzie jechał albo kawałkiem innego, jakimś elementem samochodu, to ci ją przedziurawi. Więc fajnie by było nawet dać jakąś blachę tutaj, ale też musisz zachować odstęp taki.
Mhm. Mhm. No wiem, może jakąś kratownicę na przykład, to nie?
Najlepiej to, wiesz, zachować odstęp, żeby te powietrze też się dostawało, prawda?
No, dlatego mówię o jakiejś kratownicy właśnie, to nie?
Najlepiej by było jakaś kratownica i to wiesz, jakoś naprawdę, żeby ona była gęsto uciaczkana, żeby tam
No, czaję. W sumie to też nie jest głupie, co on mówi, to nie? W ten sposób to zrobić.
A jakby zawalnąć blachę i po prostu zrobić jakiś taki dopływ powietrza jeszcze, żeby między blachą a chłodnicą był też...
Ja wydrukuję taki filtr boczny.
No właśnie takie coś...
Masz drukarkę?
No.
Ale to z jakiego materiału wydrukujesz?
No z ABS-u mogę zrobić.
Ale tylko dopływ, nie? Nie.
Tak, sam taki snorkel, co nie?
Osłona blacha, a dopływ taki, wiesz, tak jak masz, nie wiem, ten, no snorkel, nie? Jak masz.
No żeby dmuchał w chłodnicę, co nie?
No.
Że jak jedziesz, to dmucha, wiesz. Albo zrobić, o czym my gadamy, podłączyć wiatrak na stałe.
Masz ty, no.
No to tak, to znaczy jeżeli ci działa, to i tak on będzie się załączał, bo samochód będzie przygrzany.
To też drugi wiatrak. Jakiś byle jaki, co nie?
Myślę, że nie ma sensu, bo i tak to będzie krótka walka, wiesz?
No daj coś zrobić, no. <laughs>
Cięcie i przechodzimy do klatki. Dziękuję. Nie polecam. Tam nie ma kto zahamować. O, czekaj, bo zderzak się odczepił. <laughs>
Dobra.
To będzie nasza góra klatki. Teraz pytanie, jak to tam umiejscowić.
Mogę wsiąść, czy mam folię wziąć?
<laughs> Ty, ale jak to idealnie, patrz.
Kurde, pasuje jakby stąd była, zobacz.
Ona jest nawet wygięta pod takim łukiem.
To weźmiesz takie trzy i ty sobie już się pospawasz trzy naraz,
Tylko za ciemno jest.
Tak.
a tutaj sobie coś dorobisz, no nie?
No przedłużkę jedną, drugą wsadzę i tu ją dociągnę, co nie?
Inne rzeczy. Tak. Nawet wiesz, nie musisz tego spawać. Zobacz, bierzesz, słuchaj, robisz dziurę, tutaj masz też dziury, które bardziej rozwiercisz i nawet to połączysz sobie na śruby, wszystko tak, żebyś mógł ją później zdemontować. Ty, a ty masz tu zestaw głośno mówiący.
No. A jak? <laughs>
Kurde, i radio na płyty.
A z tyłu tuba.
Ty, to nie jest biedna wersja.
Wiesz, o co chodzi? Jakbyś zrobił stąd, ciach, trzeba będzie pokombinować, co nie?
Trzeba poczytać tylko, jakie są, wiesz, opcje, nie? Ale też jak ci już sztywnie z tyłu, bo jak wypierdolisz klapę, to ładnie
A czy wiesz, ogólnie
Tak.
tak będziesz mógł ten.
jakbyś spawał tak, też by było fajnie, nie? Uciąłbyś spawał, dlatego że jak się przewrócisz na dach, to wtedy zobacz, jaki masz ten, nie?
To się przekręcisz, co nie?
Wystarczy go popchniesz i się przekręcasz.
No.
Też
Ty, to jest do przekminienia, bo może niekoniecznie trzeba robić klatkę w środku.
w środku będziesz miał więcej roboty na pewno.
Bo właśnie też myślałem, że...
No.
Pytanie, ile szpachli tam będzie, bo będziesz zaraz spawał i będziesz się wkurzał, że spawasz do szpachli.
Mhm.
No.
Nie, na pewno nie ma szpachli. <laughs>
Stary, ile to jest pracy? To nie jest tak, że ty wyciągniesz, wkładasz, jest ok. To musisz ją przerobić, podłączenia, wiesz, hydraulikę, pompę musisz zwiększyć, a jak dasz tą pompę do maglownicy większej, to zaszysz pompę.
Nie.
To jest dużo roboty.
Większe opony wsadzimy i to wystarczy.
Większe opony, opancerzenie samochodu i zajmij się tą prawą stroną MacPhersona. Na pewno wymień drążek i końcówkę drążka. Już nie robię geometrii zbieżności, ale wymień to. W zasadzie najlepiej jakbyś dwa wymienił, bo wtedy on będzie miał nowe elementy mocniejsze, nie? Wiesz, o co chodzi, bo jak tam masz luz, to dostaniesz koło i ten luz po prostu spowoduje to, że odpadnie ci.
Czyli co, mówisz, żeby wymieniać jednak tą całą tą...
Tak, kup serię, kup w serii końcówki drążka i drążki kierowniczej i wymień.
No i dobra, słuchajcie, coś tam wiemy. Wiemy, że jest gorzej niż jak myśleliśmy, <laughs> ale i tak w tym rajdzie wystartujemy, więc dziękujemy ci bardzo, Łukasz. Dzięki śliczne za pomoc.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie. Dacie radę.
Oczywiście wydębiliśmy jeszcze trochę gadżetów takich ze złomu, wiecie, o co chodzi, więc już będziemy wiedzieć, z czego zrobić klatkę. Pamiętajcie o tym, że odcinek będzie też na kanale Garaż Poland, więc tutaj wam się wyświetla karta, link był wcześniej. Polecamy, dziękujemy, do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie, hej.
Cześć!